Ale mam wrażenie, coś, coś z nim jest nie tak.
Mówiłem, że za daleko nie zajedziesz. Ty to się lepiej trzymaj, bo ja hamować nie będę.
Kawał liny! Puść, puść! Ciekawe, czy to podjadę. Młody to na luzie. No. Dotkłeś, dotkłeś ten wielki głaz i mi pod koła wpadł.
Ledwo mój tu wtargał, to dopiero to.
Dawaj ty! Spróbuj ty. Ja, ja twoim spróbuję. Ten jest znowu trochę mocniejszy. Z dołu. Tamten zanim się wkręci, to... Nie no, tym to myślę, że wjadę.
Nie wyjedziesz stąd. <laughs> Z tamtej strony byś musiał. <laughs> Zgaś no go. Czekaj, zobaczę, czy tym się da. Hopie, tu każdy jest... Tu wszystkim się go da zgasić. Wbijajcie widzowie tam do młodego na kanał, Young Młody, linka wam zostawię w opisie, jak nie zapomnę. I dajcie znać, jak wam się tutaj podoba content ze skuterów. Jak będzie git, to może coś jeszcze kupimy. O kurde, wyjechałem. Gdzie to nagrywamy?
Tam gdzieś, żeby się rozpędzić.
Czemu mi ten lomb zgasł? Ała, mam odcisk kopiarz na palcu od pełnej manety. Palca se rozwaliłem. Od dodawania gazu, chłopie.
Opie, ale tu słychać.
Ale mam wrażenie, coś, coś z nim jest nie tak. Albo nie ma benzyny.
Czemu?
Ty na pewno zalałeś benzynę?
Wiesz co? Grzyby zostawiłem na piecu.
No, no nie wierzę. Mówiłeś, że starczy.
No ja ci mówiłem, że starczy, ja ładnie dostawał, więc chyba musiał sobie trochę zjeść. Ja mówiłem, że starczy. Czekaj, to ja ci powiem, czy jest pusto. Pusto jak pierun.
Nie no, jest trochę wachy.
No i co z tego? Ale wylot jest tu, a tu jest na przechyl.
No to trzeba na koło dać.
Nie tak koło, tylko z przodu masz gaźnik. No tym bardziej nic ci to nie da.
A kranik gdzie jest?
No z przodu.
No to na przednie koło.
No to daj mu na przód. I na pewno stanie.
To podnieś.
No wiecie, ja mam pięć. Dobra, pchamy do domu. No i my nagrali w Bugatti Verona.
Zabieraj. To by było na tyle, proszę państwa.
Mówiłem, że za daleko nie zajedziesz.
<laughs> Dobra, dawaj linę.
<laughs> No. Eee. Przecież wiem. Ja to już myślałem, że tam ci zgaśnie.
No źle nie jest. Żeś linę wziął, chłopie, jakbyśmy czołg mieli holować.
A co? Niech wiedzą, co się popsuło. Gdzie ty dodajesz?
Tu, żebym mógł skręcać, gościu.
No po co skręcać?
Ty wiesz, co robisz?
No tak, żebyś się nie zabił, a ja też nie. Ty to się lepiej trzymaj, bo ja hamować nie będę.
Młody, powiem tak. Gazu to ty mu nie odpuszczaj. Ja pierdzielę, jaka lina! Dawaj mu! <laughs> Kawał liny! <laughs> Ja młodego mogę wrzucić w pola, spróbujmy coś zrobić. W lewo młodego ściągniemy. Dobra, to znienacka teraz cyk go w lewo.
Dobra, dobra. Możesz związać linę i zalać, ja idę po olej. Hopie, już jest olej.
To sobie to nalejesz? Olej? Czy na oko?
Nie no, na oko. Mam nadzieję, że to wina jest... Dobra. Nie no, wachę to do końca, hopie mu.
To jak do końca to całe wlej.
A ile wejdzie tu? To masz ten olej. Weź olej. Zakrętkę też weź ode mnie. Olej.
No czekaj, zobaczę, ile tu wejdzie. Za trzydzieści złotych może. Nie, pięć godzin zostanie. No co robisz?
Dobra.
Ile tu weszło?
dwadzieścia pięć. No git, wlej cały.
No najlepsze.
Jemu coś dolega, kurde. Masz Bugatti Verona, kurde. Zamień się.
Ej! Gdzie dalej?
Co?
Wydech!
Co?
Wydech gdzie jest?
Co, jeszcze bardziej go nie ma? A, był tu. Ha.
Gdzie jest?
Nie wiem. Ale zepsuł się, nie wiem, czy się przegrzał, czy coś mu dolega.
Ej! Złaź, bo nie naprawię.
Co?
Złaź.
Po co?
No złaź. Ja nie tak złaź.
No kazałeś zejść.
Podnieś mi to.
Podnieś se. Teraz to ja pracuję. Bo mi dziubek wypadł. To się na jedną śrubkę trzymało?
Ja już wiem, co się stało.
Co?
Zgubiłeś najlepszy filtr życia.
A nie ma filtra?
I dlatego. Zgubiłeś filtr i on dostaje za dużo powietrza i się dławi.
To by trzeba go przytkać może. Tym.
No tak.
Tylko gdzie teraz dałeś ten filtr? Powiem ci tak, żeby to jeździło, to musi być filtr.
Nie musi być. Ja już go naprawię, patrzę. Zostaw to, zostaw to.
No i co?
No i poczekaj, zostaw to.
No dobra. No. No dobra, zostaw.
Chłopie, zaraz zrobimy tutaj. Otwórz mi to.
No dobra, zostaw.
Potrzymaj. O, wiedziała! Filtr z oleju, ale...
Jakby tu była taka klapka, to by on nie wyleciał. Taka była.
Czekaj jeszcze, potrzymaj no to na chwilę. Czekaj.
Daj! Żeby się to podpaliło.
Nie podpali się, chłopie.
Daj, masz ten stary filtr jakiś?
Zamykaj to, chłopie.
Ale chodzi.
On długo nie pociągnie, chłopie.
<laughs> Dla mnie tym bardziej nie.
<laughs> Ale trzeba to powietrze ogarnąć, bo za słaby jest teraz. Za wolny. Nie wkręca się tak dobrze na obroty.
No wiem, ale ja nie mam żadnego filtra. Ja filtr...
Z M R F-y ci mogę dać.
No dobra, jakoś wykombinuję.
No, masz hulajnogę, to dawaj ze mną.